Witajcie w kolejnym odcinku. Jesteśmy wciąż na, w Bangkoku, ale już na lotnisku na tą tajemniczą wyspę, którą się dowiecie w dzisiejszym odcinku. Co to jest za wyspa? Lecimy tam na prawie trzy dni, więc zapraszam do oglądania. A tymczasem coś Wam pokażę. Wszystkich nas zastąpią maszynami, więc nie ma się co przejmować rolą i tak nas wiecie, nie? No, dobra, zapraszam do oglądania, wbijcie suba, lajka, komentarz i lecimy na tą tajemniczą wyspę. Thank you. I dotarliśmy. A, jeszcze po bagaż trzeba właśnie wziąć. I, I dotarliśmy na miejsce. I jesteśmy tutaj. Zobaczcie sobie. Samui Airport. Aż jestem ciekaw tego hotelu, co zamówiłem. Wszystko przez albo Airbnb, albo przez e, Booking kropka com. Także zobaczymy. Ostatnio na Bali, przygody na Bali to takie trochę średnie te hotele były, chociaż jeden zdaje się był dobry, nie? Pierwszy najgorszy był, ale w sumie chyba trzynaście euro wtedy kosztował. Zanim nam dadzą pokój, zamówiliśmy sobie jedzonko. Wygląda całkiem smakowicie. I drugie, i drugie danie bardzo mi przypomina czapczaj indonezyjski, dlatego wziąłem. Też wygląda smakowicie.
Cześć, witajcie kolejnego dnia na Koh Samui. Wczoraj padłem jak mucha, więc za wiele nie nagrywałem, ale dzisiaj zaczynamy dzień niestety pochmurny. No ale no cóż, mamy zaledwie dwa dni, więc e, trzeba to wykorzystać na maksa. Dzisiaj bierzemy, dzisiaj wypożyczymy sobie samochód. E, szczegóły będziecie mieli w linkach. Jedziemy, po co ja pokazuję palcem? No jedziemy zwiedzać te piękne widoki, nie? A tak w ogóle w końcu wakacyjny outfit. Koszula w palmy jest. Jeszcze z napisem Thailand Beach. Nie ma lipy. Koszulka na ramionczkach ze słoniem jest. Kurde. W końcu wakacje, nie? Dobra, zapraszam Was do oglądania. Ale najpierw śniadanko, zobaczymy, jakie pyszności dają. Później pójdziemy do recepcji, wypożyczymy auto, znaczy chyba tutaj przyjedzie gość tym autem, wypożyczymy to auto i jedziemy zwiedzać, eksplorować. Sprawdziłem sobie prognozę pogody na, na dzisiaj i jutro, kurczę, i dzisiaj jeszcze ma być w miarę ładnie, jutro po, prawdopodobnie sześćdziesiąt procent deszcz. Także może być słabo. Niestety nie można mieć wszystkiego naraz, nie? Okidoki, pojedzeni. Teraz idziemy ogarnąć samochód i jedziemy w miasto. Jedziemy się najpierw z kimś spotkać na kawkę i później zacząć w końcu zwiedzanie. Powiem wam, że jak już się dostaniecie na taką wyspę, to później jakoś strasznie drogo nie jest, nie? Znaczy się można i, dro i drogo, i tanio. Czego to wszystko jakieś zamglone? Nie wiem, czy ja mam brudny lens znowu. Okej.
Coś mi się brudzi. Chyba po ostatnim upadku, nie wiem, czy się, czy się coś nie rozszczelniło albo coś, nie wiem. W każdym razie pokażę Wam teraz, jak wygląda mniej więcej ta knajpa. Znaczy ta mm, hotelowa, ta fajne ławki, nie? Wyrzeźbione. Stoliki tak samo są wyrzeźbione. Fajnie to wygląda. Czekajcie, bo pokazuję Wam do góry nogami, to pewnie lipa. O, takie stoliczki. Fajne, nie? Słoniki i dżungla. Okej. Restauracja jak restauracja tutaj, znaczy to jest w sumie bar na górze była restauracja, tam gdzie jedliśmy śniadanie. Wczoraj jedliśmy tutaj obiad. No i oczywiście view na cały ten bay. Oczywiście. A tam są kolejne baseny. To Wam chyba wczoraj pokazywałem. Tutaj mamy widok na kolejny basen z wodospadem. O. Pod spodem, niżej są, piętro niżej są pokoje. I no i te baseny, tutaj są jeszcze jakieś takie domki. Też można wynająć. Cenowo różnie, właśnie zależy, czy taki domek, czy jakiś inny, czy w tym budynku, nie wiem, czy, czy powiedzmy na piętrze z widokiem, nie mam pojęcia, ale są różne ceny, można sobie różne pokoje wybrać. Także jakie, jakie kto chce, albo jakie, jakie, na jakie kogo stać. Naprawdę można wybrać tańsze, tańsze wersje, a być w fajnym miejscu, więc nie ma strachu. Trzeba poszukać. <laughs> Dobrze. Ja chwilę szukałem, zanim to wybrałem. Nie pamiętam teraz, jaka cena tego była, ale e, było, nie było jakoś strasznie drogo. Tak wygląda z drugiej strony przy wejściu. Bardzo dużo skuterków do wynajęcia. Więc auto wypożyczyliśmy. Miała być Toyota Yaris, jest Suzuki jakiś inny.
Więc e, trzeba brać co jest. Nie będę dyskutować, zresztą e, nie, nie potrzeba nam jakiegoś super auta. To tylko ma nas przemieścić z punktu A do punktu B. Ma się toczyć, nic więcej. Są jakieś tam zadrapania, jak tutaj na, na zderzaku, jakieś pęknięcia. Zobaczymy, jak to będzie przy odbiorze, przy oddaniu auta. Wszystko nagraliśmy, porobiliśmy zdjęcia, żeby się czasem nie przywalili, że to nasza wina. Więc, więc zaczynamy eksplorować wyspę. Julia oczywiście jako kierowca, szofer. <laughs> Ona ma doświadczenie jeżdżenia po Azji, po, byłem w Dżakarcie, więc ja się nawet nie pcham za kółko, pomimo tego, że jest to kierownica po prawej stronie. Tak się kręcimy e, po wyspie i dojechaliśmy, byliśmy w jednym miejscu, niby Google Map pokazywał, że jest miejsce do, do plaża jakaś, coś tam jeszcze. Dojechaliśmy, gościu powiedział, że to jest resort tylko. No to znalazłem na mapie jakąś inną miejscówkę. No i tak jedziemy w ciemno w sumie. Widziałem lepsze w Irlandii. Nie trzeba było jechać trzynaście czy ileś tam tysięcy kilometrów. Jeszcze sobie trzaskamy zdjęcia. Jeszcze trochę żeśmy robili tutaj, złapaliśmy jednak trochę zachodu słońca. Popatrzcie się, jak to wygląda na kamerze. Czad. Jak coś, to wiecie, gdzie szukać zdjęć, nie? Na doraju kropka com albo, znaczy doraju kropka com albo na moim Instagramie Wonderful Paradise Earth. Yo. Chcieliśmy iść, jakiś taki reggae pub tutaj jest, ale popatrzcie sobie po lewej. Could you show this on the left? Yeah. Same łatwe dziewczyny, które łatwo czekają na chłopaków. To samo po prawej.
Także e, nie idziemy nigdzie. Wracamy do hotelu. Tam jest bar. Znaczy bar. E, nie bar, tylko, tylko restauracja taka, gdzie można sobie kupić jakieś coś do picia. Mamy jakieś snaki, siądziemy sobie nad brzegiem basenu. Jeszcze kawałek za chwilę będzie znowu. Takie właśnie z barami. A miałem sobie gdzieś tutaj wynająć pokój na Airbnb, czy gdzieś tam. <laughs> Całe szczęście, że sobie nie wynająłem, bo bym miał cyrk w nocy. No, wszędzie same dziewczyny czekają. Tak jak w Europie w pubach sami faceci czekają na dziewczyny, a tu same dziewczyny czekają na facetów. Szukaliśmy coś z muzyką live i e, znaczy z muzyką na żywo i, i znaleźliśmy to reggae, tak pomyśleliśmy, że tam może pójdziemy. Ale to wszystko wygląda tak samo. Teraz pokażę Wam trochę więcej tego hotelu. Tutaj mamy pierwszy e, basen. E, basen oczywiście Infinity Pool z przepięknym widokiem na, na bay. Miejsce do chillowania. Ktoś tam sobie chilluje, nie będę nagrywał. Tam jest bar, a wyżej jeszcze jest restauracja, gdzie jedliśmy śniadanie. I wychodzimy na górę. Nie wiem, którędy zejść do tych, do tych drugich basenów. Idziemy tam. Idziemy tam na dół. Kurde, to chyba nie... A nie, tędy, dobra. Tutaj jest dalsza część tego. Czekajcie, coś z tą kamerą mi się dzieje. Tam jest jakieś spa w ogóle. I tutaj jest dalsza część tego. Jakiś gostek sobie chilluje. Z takim no, całkiem przyjemny ośrodek. O, tam ktoś moczy tyłek, pomimo pogody brzydkiej. No wygląda tutaj rewelacyjnie, ale będzie zaraz padać, nie ma bata. I to grubo. A myśmy już sprzęt zapakowali do auta. O, tu są jeszcze takie baseniki małe.
Z jakimiś jeziorkami. Ale fajne to jest, kurczę. To widzieliście z balkonu tam, nie? O, to jakaś sadzawka, ale dosyć brudnawa. Widzę. Uuu, brudna. Chyba bym nie wlazł do tej sadzawki. Ale ładnie wygląda, jakby to ktoś ogarnął. Dlaczego to takie brudne? Do jednego metra to chyba dla dzieciaków jest. Jakieś tam słoniki. Fajnie to wygląda, nie? I sadzawka. Znaczy stąd chyba przepływa sobie woda. Czekajcie. O, stąd. I do tego małego basenu. A później tam z tego. O, tutaj jest jeszcze fajniejszy widok. Patrzcie się. Tam w ogóle gdzieś jest mój pokój, nie? O tam o chyba gdzieś, o tam o, tam o. Ale zaraz lunie deszczem. Kurczę, ta kamera mi się psuje. Dobra, jeszcze nagram wam szybko shorta. O, tutaj jest widok na ten, na ten hotel już. O, pokoiki przeróżne. Zależy jaki chcecie. czterdzieści metrów chyba, czy czterdzieści pięć, trzydzieści metrów. Jakieś takie różne opcje są. No, także tak to wygląda mniej więcej. Tak na szybko pokazałem. Jak mi się uda, to zostawię link na dole do tego hotelu. Jakbyście się wybierali na Koh Samui. Koh Samui Bayview Resort and Spa, czy coś takiego. Zaczyna padać, więc spadam ja. Więc jedziemy na W Beach, znaczy na W Beach. W Beach, tak się nazywa. Trochę po, tam pochillujemy, zjemy tam lunchik. Porobimy sobie sweet focie na pamiątkę, nagramy trochę. No zobaczymy. I jesteśmy w resto. Znaczy to nie jest resto. To jest um, to jest ten W coś tam. Ale my musimy znaleźć... O, no nie, no to jest zarębiste. Widzicie Infinity Pool? Let's see around. Mamy bar.
Muzyka fajna, pewnie będę musiał ją jakoś wyciszyć. A, to nie jest Infinity Pool. Tutaj macie takie stoliki, nie? Czekajcie, nie wiem, czy coś widać. Widać, dobra. Stoliki. No i tutaj wam podają jedzonko. No, okej. Tam jest dalsza część tego. Też widzę W, czyli to jest ten sam obiekt. O, na wypasie, powiem wam. Ale my chcemy dojść tam do plaży, dojechać. Ochroniarz powiedział, że tam jeszcze na dole jest parking, więc jedziemy tam. Mam nadzieję, że tam jest jeszcze resto jakieś, żeby coś zjeść. No, fajnie to wygląda. W Beach. Jak coś, to też wbiję wam linka w filmie. I dotarliśmy na właściwą plażę. Tego właśnie szukałem. Tylko nie wiem, czy tutaj jest ee, możliwość kupienia czegoś do jedzenia. Tam gościu niby mówił, że jest, ale póki co nie widzę nic. A nie, jakieś tam ławeczki dalej są, także miejmy nadzieję, że coś będzie. Czekajcie, bo wam coś do góry pokazuję. Ta kamera mi się coś już całkiem psuje, ale to było do przewidzenia. Hmm, no piękna plażyczka. Ale tu będą focie piękne. Fiu, fiu. Oj, takie coś mi się podoba. Okej, więc znaleźliśmy to miejsce. Siedzimy już sobie przy stoliku, zamówiliśmy jedzenie grillowanego kurczaka, salomona, salmona i jakieś tam napoje. Bardzo fajne miejsce, ceny jak w Europie, czyli obiad około dwadzieścia euro. Ale miejscówka bardzo fajna. Niestety nie mogliśmy wziąć sobie leżaków, bo leżaki są tylko dla gości hotelowych, bo tutaj jest, czy tam resortowych, bo tutaj jest resort jeszcze. Więc e, możemy tylko takie stoliki jak tam są lub e, taki właśnie ratanowy jak tutaj mamy. Udało nam się złapać, jeszcze jeden był wolny, więc mamy taki ratanowy całkiem przyjemny. O mało, o mało zapomniałem wam nagrać.
Takie pyszne sałatki żeśmy sobie zamówili. Jedna z łososiem, a druga jest z kurczakiem grillowanym. I warzywka. Wyglądają i smakują wyśmienicie. Tak jak wyglądają, tak smakują. Do tego napoje. O, miejscówka bardzo fajna. Ale tam na Lembongan podobna była i chyba wydaje mi się, że piasek był taki fajniejszy. Ten jest dosyć gruby i kuje w stopę, jak się chodzi. <laughs> I znowu zaczął narzekać. Nie wiem, czy czasem wiatr się, te, bo wiatr się zerwał, nie wiem, czy czasem padać znowu nie będzie. No mam nadzieję, że nie. I tak żeśmy się zajęli robieniem zdjęć, że nagle nas zastał wieczór. Więc jeżeli chodzi o zdjęcia, to zapraszam na Instagrama. Tam będą nasze zdjęcia, chyba. A jak nie, to zapraszam na kolejny dzień. Jutro już wracamy. Rano lecimy z powrotem do Bangkoku i z Bangkoku do, do Dżakarty. Także z Koh Samui to na tyle. Koh Samui.